Panią profesor Ewę Lech-Marańdę. Pani profesor, bardzo istotny temat. Będziemy mówić o szczególnym charakterze nowotworów krwi. Będziemy mówić o pacjentach, którzy nie mogą zapobiec swojej chorobie. Pani profesor, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, hematologia i generalnie nowotwory krwi to są choroby rzadkie. W zależności, nie wiem, czy słychać mnie, czy ten mikrofon działa tak?
Może troszkę bliżej.
W zależności od rodzaju nowotworu zachorowalność to jest od jednego przypadka na sto, przypadku na sto tysięcy do kilkunastu przypadków na sto tysięcy. I biorąc pod uwagę chorobowość, możemy oszacować, że chorych z nowotworami krwi w Polsce mamy około sto pięćdziesiąt do dwieście tysięcy. Według danych Krajowego Rejestru Nowotworów zachorowalność na nowotwory krwi w ciągu ostatnich dwudziestu lat wzrosła dwukrotnie. Surowy współczynnik zachorowalności w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku wynosił osiem przypadków na sto tysięcy, a w dwa tysiące dziesiątym już ponad szesnaście przypadków na sto tysięcy. Jeżeli spojrzymy na ten wykres, to widzimy, że to ryzyko rośnie wraz z wiekiem. Ponad sześćdziesiąt procent nowotworów krwi jest u osób między pięćdziesiątym a siedemdziesiątym dziewiątym rokiem życia i o ile poziom zachorowalności u dzieci i młodych dorosłych pozostaje na mniej więcej stałym poziomie, to po pięćdziesiątym roku życia wraz z przechodzeniem do starszej grupy wiekowej wzrasta ryzyko zachorowania na nowotwory krwi. I według danych K R N-u w ciągu pierwszej dekady dwudziestego pierwszego wieku mamy poprawę pięcioletniej przeżywalności u chorych na nowotwory krwi. Ta poprawa jest o kilka procent. Jest szansa, że kolejne dziesięć lat naszego wieku to będzie zwiększenie o dodatkowych kilka procent tej pięcioletniej przeżywalności. Wiemy doskonale w nowotworach litych, takich jak nowotwory jelita grubego czy rak płuca, że odpowiedni, odpowiedni styl życia, odpowiednia dieta, edukacja w tym względzie ma wpływ na ryzyko zachorowania na niektóre nowotwory i wiemy również doskonale, że należy wykonywać pewne badania profilaktyczne, żeby odpowiednio wcześnie wykryć nowotwór lity. W nowotworach krwi czegoś takiego nie mamy. Nie ma jakichś takich czynników w naszym stylu życia, diety czy zaleceń, które nas uchronią przed tym nowotworem. Stąd mówimy, że są to nowotwory niezawinione. My nie wiemy, jak przed tymi nowotworami możemy się bronić. Jeżeli spojrzymy tutaj na łańcuch wartości zdrowotnej w hematologii, to widzimy, że mamy nowoczesną diagnostykę, bez której nie ma Nie można postawić diagnozy obecnie nowotworu krwi. siedemdziesiąt procent to, to są leki, to jest farmakologia. Przeszczepienie szpiku około trzydzieści procent. Chirurgia w przeciwieństwie do, do onkologii ma znaczenie marginalne, radioterapia ma znaczenie uzupełniające tylko w niektórych typach nowotworów. Także siedemdziesiąt procent to są leki. Jak wspomniałam, nie ma współczesnej diagnostyki nowotworów krwi bez nowoczesnych metod diagnostycznych. Oczywiście badanie morfologii krwi jest podstawowe, powinniśmy je robić raz do roku, żeby odpowiednio wcześnie wykryć nowotwór krwi, badanie szpiku, badania immunohistochemiczne, ale przede wszystkim badania, nowoczesne badania cytometrii przepływowej, badania genetyczne, cytogenetyczne, badania molekularne. Teraz takie metody są konieczne do postawienia rozpoznania nowotworów krwi. Hematologia jest stosunkowo młodą dziedziną, została wyodrębniona w drugiej połowie dwudziestego wieku, ale jest to dziedzina niezwykle dynamicznie rozwijająca się i jest to dziedzina, w której po raz pierwszy wprowadzono terapię celowaną. To była końcówka lat dziewięćdziesiątych, gdzie opracowano, opracowano lek, inhibitor kinazy tyrozynowej B C R A B L. To jest produkt genu, który występuje w przewlekłej białaczce szpikowej. I ten lek został, imatinib, został zarejestrowany w dwa tysiące pierwszym roku i na łamach czasopisma Times pojawiła się również informacja, że jest to magiczna pigułka lecząca, magiczna pigułka na raka. Rzeczywiście to zrewolucjonizowało leczenie hematologiczne, a później w konsekwencji również leczenie onkologiczne, również nowotworów litych, bo okazało się, że dzięki temu lekowi możemy chorobę śmiertelną przekształcić w chorobę przewlekłą. Końcówka lat dziewięćdziesiątych to również nowe, nowe przeciwciała monoklonalne skierowane na antygeny na komórkach nowotworowych, przede wszystkim nowotworów układu chłonnego, rozwój przeciwciał w kolejnych latach przeciwko nowym cząsteczkom, przeciwciał bispecyficznych, które angażują własny układ immunologiczny pacjenta do walki z chorobą. Kolejny przełom to są małe cząsteczki, leki o zupełnie innym działaniu niż klasyczne cytostatyki, które hamują przekazywanie sygnału z różnych receptorów na powierzchni komórki nowotworowej do wnętrza komórki i powodują śmierć tej komórki, przede wszystkim stosowane w przewlekłej białaczce limfocytowej czy w chłoniakach. Kolejny przełom w terapii lekowej w hematologii to są przeciwciała immunomodulujące. Te przeciwciała w taki sposób działają na organizm ludzki, że odblokowują jego własny układ immunologiczny do walki z chorobą. I rok dwa tysiące siedemnasty, chyba największy przełom, terapia komórkami C A R T, czyli własne limfocyty pacjenta, które mają wprowadzony pewien chimeryczny receptor antygenowy i podane z powrotem do pacjenta, czyli po takich metodach inżynierii genetycznej podane z powrotem pacjentowi powodują pobudzenie jego własnego układu immunologicznego i walkę z nowotworem. Dlaczego o tym wspominam? Dlatego, że nie ma współczesnej hematologii, współczesnego leczenia nowotworów krwi bez dostępu do nowoczesnej diagnostyki i bez dostępu do nowoczesnego leczenia. I, i to trzeba podkreślić z całą mocą, że to nowoczesne leczenie nie tylko ma efekt kliniczny, nie tylko doprowadza do uzyskania remisji u chorego, wydłuża czas wolny od progresji choroby, ale już również wydłuża całkowite przeżycie chorego i pozwala na jego życie w zdrowiu, czyli ma również efekt, efekt socjologiczny i efekt ekonomiczny, pozwala temu pacjentowi pracować, pełnić funkcje rodzinne i pełnić funkcje społeczne. I króciutko powiem, no, najważniejsze oczekiwania pacjentów z nowotworami krwi to przede wszystkim dostęp do nowoczesnych leków. I tutaj wymieniłam takich kilka najbardziej palących, palących potrzeb. To są przede wszystkim nowotwory w okresie nawrotów czy w okresie oporności na leczenie. I szczególnie te potrzeby są istotne w przewlekłej białaczce szpikowej, w szpiczaku plazmocytowym, w chłoniakach, w przewlekłej białaczce limfocytowej czy w ostrej białaczce limfoblastycznej. I oczywiście to są ogromne koszty, ale bez, bez tych nakładów nie będzie dalszego postępu w hematologii i ważne jest, żeby ten dostęp do leków był w oparciu o krajowe wytyczne diagnostyczne i lecznicze i niezwykle jest ważne, żeby te wytyczne były jak najbliżej wytycznych europejskich i światowych. Dziękuję bardzo.
Pani profesor, bardzo dziękuję. Jeszcze jeśli mogłabym, bo wskazała pani profesor, jak bardzo dynamiczną jest dziedziną hematoonkologii, jak wiele pojawia się nowych cząsteczek. To jest wielka nadzieja dla pacjentów, ale też daje lekarzowi, klinicyście takie pełne spektrum terapeutyczne, prawda? Dlatego, że te choroby przebiegają bardzo indywidualnie i lekarz dobiera tę terapię też w taki sposób skrojony na miarę dla każdego pacjenta. Czy moglibyśmy wskazać te grupy pacjentów, bo też na, na, na sali wśród gości są pacjenci, które, najpilniej oczekują w tej chwili na dostęp do tej terapii, bo my mówiliśmy, że dużo dobrego się wydarzyło, jeśli chodzi o szpiczaka, jeśli chodzi o białaczki, ale jeszcze są takie grupy pacjentów, które rzeczywiście czekają na tę terapię. No a teraz po pierwsze, wszyscy wiemy o tym postępie, pacjenci są doskonale też zorientowani, wiedzą, że to jest szansa dla nich na życie, że to są naprawdę takie no, niezwykle ważne decyzje. Więc wskażmy, pani profesor, te grupy, które są szczególnie tutaj istotne dla nas.
To ja odniosę się do tej tabeli, którą już pokazywałam, bo to są właśnie te najpilniejsze potrzeby.
Bardzo bym prosiła.
To są chorzy na przewlekłą białaczkę szpikową, gdzie no dostęp do takiego najnowszego inhibitora kinaz tyrozynowych trzeciej generacji umożliwia, umożliwia przełamanie oporności choroby. Tutaj jest taka mutacja u tych chorych, która jest oporna na wszystkie dostępne leki. Bez dostępu do tego leku no nie jesteśmy w stanie utrzymać tego pacjenta w remisji i utrzymać go przy życiu, a często są to osoby w wieku, że tak się wyrażę, produkcyjnym.
Produkcyjnym.
Tak? To są osoby, które, które mają jeszcze określone role w życiu do spełnienia. Jest to oczywiście lek doustny, łatwo, łatwo go stosować i, i jest niezbędny. Szpiczak plazmocytowy, o którym wspominałam, tutaj to jest chyba, nie widzę stąd, przed, tak, widzicie Państwo, ile jest nowych cząsteczek dostępnych, zarejestrowanych w Unii Europejskiej, a ile jest w Polsce.
Jest tak.
Tutaj potrzeby są ogromne, po to właśnie, jak pani redaktor wspomniała, żeby dobierać to leczenie indywidualnie do pacjenta, w zależności od jego chorób współistniejących, w zależności od oczekiwanych efektów, od leczenia, które wcześniej otrzymał. Ostra białaczka limfoblastyczna. Tutaj też czekamy na dostęp do bispecyficznego przeciwciała, które pozwoli doprowadzić pacjentów do przeszczepienia allogenicznych krwiotwórczych komórek macierzystych, bo też nie wspomniałam, że takim największym przełomem w hematologii to oczywiście jest przeszczepienie szpiku. My już to traktujemy jako, jako standard od, od kilkudziesięciu lat. Przewlekła białaczka limfocytowa oczywiście. Mamy leki przy obecności pewnej mutacji, mutacji T P pięćdziesiąt trzy, ale mamy ogromną grupę chorych, którzy tej mutacji nie mają, a którzy są oporni na dotychczasowe standardowe leczenie. Ci chorzy również czekają na dostęp do nowych cząsteczek i chłoniaki nie-Hodgkina. Tutaj też jest bardzo, bardzo mało refundowanych nowoczesnych terapii. Proszę Państwa, no nie ma współczesnego leczenia nowotworów krwi bez dostępu do leków. My ciągle mówimy, że to są leki nowoczesne, leki nowe. One nie są już lekami nowymi. Terapiami nowoczesnymi to jest terapia C A R T-cells, która weszła, została zarejestrowana przez F D A dwa lata temu. Także nie da się bez postępu, nie da się bez inwestycji w nowotwory krwi oczekiwać efektów klinicznych czy szeroko pojętych efektów społecznych.
Pani profesor, bardzo serdecznie dziękujemy za ten
Dziękuję bardzo.